Cześć wszystkim, przyjaciele! Dziś zbudujemy eleganckie domki dla naszych pupili. Oni po prostu uwielbiają się bawić, ale często te ich zabawy kończą się w najbardziej nieoczekiwany sposób. Hał, hał! Oj! Ojej! Uuu! Żyję! A ty, Jess? Złamaliśmy ręce! Wygląda na to, że czas na nowy challenge. No co, przyjacielu, jesteś gotowy, żeby pomalować nasz dom? Tylko nijak nie mogę nabrać odpowiedniej ilości farby. Hał, daj ci pomogę, hał, hał. Wszyscy z drogi, Barney w akcji. Uwielbiam fioletowy kolor. Jak wspaniale, że teraz nasz domek będzie jaskrawszy. Jeszcze troszkę i będzie gotowe. Brawo, kolego, świetna robota, Barney. Normalnie szał. Chodź tu, wyściskam cię. A jak idzie dziewczynom? Nam? My nie mamy w ogóle farby. O rany! Tylko spójrz, co przyniósł nam Barney. Dziękuję bardzo, tak nam pomogłeś. No to co? Pomalujesz ze mną domek? Nie martw się, Jess, zajmę się wszystkim. Malowanie podłóg i ścian to moje hobby. Jedna chwila i nie poznasz naszego domku, Mrał. Wow, rewelacja! Teraz mamy piękny zielony domek i to wszystko dzięki tobie. O, a tak przy okazji, zobacz, jaki fajny prezent ci kupiłam. Chcesz się pobawić laserem? Miau! Szybko go złapię. Mam cię! Poddaj się i tak cię dorwę. Udało się! Świetny projekt ci wyszedł, Lucy. Wow, super! A ja dam Barneyowi nową kość. Łap, przyjacielu! Co powiesz na udekorowanie naszego nowego domku kosteczkami? Co o tym myślisz? Hał, łatwizna, hał, hał, świetny pomysł! To będzie modne i fajne.
Spójrz, co jeszcze ci przyniosłem! Piłeczki! O, chyba też wpadłem na fajny pomysł na udekorowanie naszego domku. A ja! O rany! A, już rozumiem! Teraz tymi piłeczkami mogę ozdobić dach. Brawo, Barney! Weź zrób jeszcze kilka, a ja wszystko przykleję. Przybij łapeczkę, jesteśmy świetnym zespołem. Patrzcie, dziewczyny! Wow, to wygląda świetnie! Brawo wy! Lucy, pomyślmy, jak ozdobimy nasz dach. Chyba twoja sierść będzie do tego idealna. Wystarczy ją tylko przykleić, a następnie pomalować w nasze ulubione kolory. Wow, wyszło super! Wreszcie możemy zdjąć te gipsy. Co tam znalazłeś, Barney? Sprawdźmy to. O rany, ile tu jest piasku! Najwyższy czas zbudować coś fajnego. Hop! O tak, idzie nam wspaniale. Świetnie, resztę pracy biorę na siebie. Kilka minut i piasek będzie idealnie równiutki. Zobacz. Świetnie mi idzie. Hurra! Teraz mogę odpocząć na leżaku. Wskakuj mi na kolana. Cieszmy się wspaniałą pogodą, mój przyjacielu. Patrz, co ja tu mam. Wow! Normalnie jakbyśmy byli na egzotycznych wakacjach. A teraz czas zjeść coś smacznego. Hau, hau, dziękuję bardzo. Na zdrowie, Barney. Przy okazji spójrz na te miękkie chodniczki w kształcie kości. Wiem, że będziesz zadowolony. O rany, wow! Lucy, zamówmy też kilka nowych rzeczy do naszego domku. Na przykład fontannę i jakieś akcesoria. Będzie fajnie. O, to chyba kurier. Co za tempo. Dziękuję bardzo. Lucy, zobaczmy, co nam przywieźli. O, twoja drabinka. Tylko że nie wiem, jak przymocować ją do ściany, tak żeby nie spadła.
Muszę coś wymyślić. Ojej! Miau! Trzymaj wkrętarkę ze śrubami. Dziękuję, jesteś taka mądra. Świetnie, wszystko mi się udało. Kupiłam ci też nowy drapak. Zobacz, jaki jest fantastyczny. Wow, dziękuję bardzo. Jak super się bawimy w tym naszym domku. Brakuje tylko kilku szczegółów. Tutaj umieszczę zabawkę z piłeczkami. Zobacz. A obok zabawną fontannę, abyś zawsze mogła ugasić pragnienie, moja droga. O rany, jakie ogromne pudełka! Postawię je bezpośrednio na trawniku, żeby Lucy mogła odpocząć i ukryć się przed gorącym słońcem. Uff, według mnie jest super. Barney, wpadłem na świetny pomysł! Chcesz zajrzeć do naszego domku? Jestem pewny, że chcesz, więc zrobiłem dla ciebie specjalne drzwiczki. Haha, nie rozśmieszaj mnie, z łatwością wejdę i przez te zwykłe drzwi. No dobra, nie wiedziałem, że tak umiesz. Nieźle! Okej, Lucy, wydaje mi się, że czas wejść do środka. Póki co mamy tu gołe ściany, ale szybko to naprawimy. Zobacz, jaki mam miękki kocyk. Będzie świetnie wyglądać na naszej podłodze wraz z tą poduszką. Co powiesz? Mrał, super! Odpocznij sobie, a ja przyniosę wspaniałe akwarium. Poznaj swoją nową sąsiadkę, złotą rybkę. Z nią na pewno nie będziesz się nudzić. A jeśli zgłodniejesz, to w lodówce czeka na ciebie świeża śmietanka. Spójrz, jaka fajna lampa. Gdzie położyć te kłębki? Już wiem! Są takie kolorowe, że będą świetnie wyglądać jako dekoracja ściany. No jak, podoba ci się? Tak, bardzo mi się mrał podoba. Tak się cieszę, że jesteś zadowolona. Okej, przyjacielu, przystępujemy do ozdabiania naszego domku. Podobają ci się te puzzle? Tak, bardzo. Pokryjmy nimi podłogę, aby była bardziej miękka. Świetny pomysł! Dobrze ci idzie. Trzymaj więcej!
Wspaniale! Hał, hał! A to jest łóżko dla ciebie, rozgość się! Dziękuję bardzo, zmęczyłem się. O, a tak przy okazji zupełnie zapomnieliśmy o ścianach. Na pewno będziesz zachwycony tymi haczykami. Hał, hał, jesteś mistrzem. Powieszę tu swoje ulubione zabawki. Wygląda ekstra. A drugą ścianę proponuję ozdobić światełkami z odciskami twoich łap. Super, co? O, prawie zapomniałem o twoich śmiesznych zdjęciach. Niech cieszą oko każdego dnia. No to ułóż się wygodnie, przyjacielu, i oglądaj ze mną bajki. A, uwielbiam ten moment. Jest taki śmieszny i jednocześnie romantyczny. Tak, to takie słodkie, też mi się bardzo podoba. Dziękujemy wszystkim, którzy zostawiają lajki i subskrybują nasz kanał. Napiszcie w komentarzach, który domek bardziej wam się podobał. Do zobaczenia, pa pa!